Dawno, dawno temu, a może nie tak dawno, za górami, za lasami, a może gdzieś niedaleko, był sobie piękny kraj. Panował w nim król, który był mądry i dobry, jednak przede wszystkim był już sędziwy.
Jejce, leniwe psisko. Obaj jesteśmy już starzy i zmęczeni. Mam dość siedzenia na tronie. Wiesz, co teraz zrobiłbym najchętniej? Uciąłbym sobie drzemkę w ogrodzie.
Wasza wysokość. <clears throat> Właśnie przybył dostojny gość waszej wysokości, król.
Znowu mam dość przyjmowania władców. Najwyższy czas przekazać koronę. Tylko któremu z synów?
Dziękuję. Wczoraj wezwał mnie do siebie ojciec.
Mnie też.
I ja u niego byłem.
Jest taki zmęczony, rządzi już od tylu lat.
Nieprzerwanie.
Niepodzielnie.
Niekoniecznie.
Ale nie może się zdecydować, któremu z nas przekazać koronę.
Was też pytał, co zrobilibyście, gdyby to wam ją przekazał?
Tak.
Powiedziałem, że zarządziłbym wielkie zmiany. Kazałbym wszystkie domy przemalować na biało.
Brązowy jest praktyczniejszy.
Co za różnica, białe czy brązowe. Ważne, żeby ludzie byli szczęśliwi.
I co, powiedziałeś o tym ojcu?
Nie zdążyłem. Zasnął.
Pragnę przypomnieć, że na dzisiaj jego wysokość król sędziwy wyznaczył naradę z senatorami.
Szanowni senatorowie, którego z moich synów mam wybrać na następcę?
Niech ciągną losy!
Mości panowie, to nie loteria!
Ożenić ich! Trzeba ich ożenić!
Im lepsza żona, tym lepsze rządy.
Otóż to, ożenić i już!
Z jakąś księżniczką! Albo królewną!
Młodą!
Mądrą! Piękną!
Rozumiem. Chcecie, żeby królewicze znaleźli sobie żony.
To znaczy tak, żony tak, ale...
Już je wybraliśmy. Piękne, mądre, dobre. Dla starszego moją córkę. Dla średniego
moja będzie odpowiednia.
A dla młodszego?
<laughs> Proponuję moją.
Przecież ona nawet liczyć nie umie. Dosyć, mości panowie. Zamykam naradę. Sprowadź mi tu astrologa.
<laughs> Jak trwoga, to do astrologa.
O.
Ty stań tutaj. Ty tutaj. A ty oto. I niczego nie dotykajcie. Zupełnie jak dzieci. Wystrzelcie z łuków magiczne strzały, aby leciały i doleciały. Tam odnajdziecie drugie połowy. Raz, dwa, trzy, szybko, chcę mieć to z głowy. Idźcie już i strzał szukajcie, żeńcie się i spokój dajcie. Co za noc, mówię do rymu.
Jak to? Żaba? Powiedz, że jesteś zaklętą królewną.
Ła, bo jestem.
Żartujesz?
A spotkałeś kiedyś żabę, która mówi?
Właściwie zawsze chciałem być oryginalny. Jak ja cię ojcu pokażę? Co ludzie powiedzą?
Niedługo się zmienię.
Wszystkie tak mówicie.
Przekonasz się, ale musisz być cierpliwy. Ła. Ła, ła, ła.
Król sędziwy składa gratulacje. Doniesiono mu, że nocą każdy z was wrócił z narzeczoną. Pokaż mi ją.
Och nie, jestem bez makijażu.
Co mam zrobić, żeby cię odczarować? Powiedz, może pocałować?
<laughs> Właśnie sobie przypomniałem, że król prosił, aby każda z waszych wybranek utkała dywanik.
Dywanik?
Tak, odbędzie się konkurs. Trzej kandydaci do korony. Trzy narzeczone, trzy dywaniki. Im ładniejszy dywanik, tym większe szanse.
Idź spać i o nic się nie martw.
Co to ja chciałem powiedzieć? Aha, dywanik ma być na jutro.
Ła, wróżko, jak długo jeszcze będę żabą?
Musisz być cierpliwa, cierpliwa, cierpliwa.
O. Coś takiego.
Mam dwie wiadomości. Dobra to taka, że twój dywanik okazał się najładniejszy, a zła, że musisz na jutro ugotować pierogi.
Pierogi? Dlaczego akurat pierogi? Ła.
Bo król je lubi i już. I co teraz?
Nie martw się, idź spać.
Ła. Muszę być cierpliwa.
Już niedługo, niedługo.
Co się stało? Pierogi nie smakowały?
Bardzo smakowały.
To dlaczego jesteś smutny? Ła.
Dlatego, że to ja mam otrzymać koronę, ale przedtem ojciec chce poznać moją narzeczoną.
Cóż, w takim razie chodźmy.
<laughs> Nie będzie ci już potrzebna.
Coś ty zrobił, coś ty zrobił!
A co ja takiego zrobiłem? Wracaj! Co robić? Co robić?
Kiedy objedziesz ziemię trzy razy, wróć tu i czekaj na moje rozkazy. Pomogę ci, ale udowodnij, że potrafisz być cierpliwy. A? Skręć w lewo, a potem w prawo i wypowiedz zaklęcie. Reszta zależy od ciebie.
Domku na nóżkach kurzych, ugość mnie po podróży.
Jak widzisz, dotrzymałam słowa.
Żabciu, możesz mi podać koronę?
I panowali długo i szczęśliwie.